Zapraszam wszystkich kibiców Jastrzębskiego Węgla oraz całej Plus Ligi na, na sezon, który, który już za niedługo się zacznie, dwadzieścia dwadzieścia jeden. Jeżeli nie będziemy mogli spotkać się na hali, to, to dopingujcie, bądźcie przed telewizorami, trzymajcie kciuki. Wszystko się zmienia z dnia, z dnia na dzień. My na przykład dzień przed prezentacją dowiedzieliśmy się, że prezentacja odbędzie się bez kibiców, więc, więc ciężko cokolwiek przewidzieć. Ja mam nadzieję, że sezon wystartuje normalnie w takim terminie, jak powinien, że przynajmniej jakaś część, e, jakaś część kibiców będzie mogła przyjść i dopingować swoje, swoje drużyny w, w miastach. I, i, i za to trzymam kciuki, żeby, żeby wszystko potoczyło się, potoczyło się tak, jak, jak jest na ten moment zaplanowane. Jastrzębski Węgiel chyba już jakby udowodnił, że z roku na rok e, bije się o te najwyższe cele. Zawsze ten, ta drużyna jest skonstruowana z, z jakąś myślą, za, za, z, jakimś, z jakimś takim założeniem, żeby, żeby grać o te medale. Wymieni, wymiana chyba było ośmiu, około za ośmiu zawodników, dokładnie też nie, nie pamiętam, nie liczyłem tego, ale, ale duża część składu się zmieniła, jest dużo ciekawych nowych nazwisk. Największa zagadka chyba nasz atakujący nowy, ale to jakby wszystko, wszystko jakby liga, liga już nie jednego zweryfikowała, więc, więc na pewno poczekajmy na start ligi, na pierwsze kolejki i, i będziemy mogli w jakiś sposób e, ocenić naszą drużynę. Naszą główną jakby, głównym zawodem jest granie na hali. Na pewno fajna inicjatywa i, i można było, można było to zauważyć, czy, czy w wywiadach od chłopaków, że, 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 ten, że ten turniej naprawdę w jakiś sposób miał sens, bo, bo i było to ciekawe dla kibiców i, i też zawodnicy się pobawili trochę innym typem, typem siatkówki i w innym rodzaju, więc na pewno wszystko na plus. No ale tak jak mówię, no mamy trochę inne cele, jednak my <laughs> chcemy wygrywać na hali.